Szukaliśmy jakiejś fajnej formuły, żeby zorganizować zawody, które nie będą kolejnymi crossfitowymi e, zawodami w formule Gamesów, czyli workout, hity, hity, hity. E, tak są rozgrywane u nas eliminacje. Są dwa workouty, zawodnicy startują w hitach, na podstawie eliminacji wyłaniamy najlepszych zawodników, którzy następnego dnia, nasze zawody są dwudniowe, mierzą się w pojedynkach jeden na jeden.
Oj, poziom też z zawodów na zawody jednak jest coraz wyższy, coraz e, lepsi zawodnicy. No i co fajne, z coraz e, dalszych zakątków Polski, nie tylko Warszawa, ale i reszta Polski też przyjeżdża do nas do Ursusa.
Że to jest mega zabawa, super akcja, żeby sprawdzić samego siebie, żeby zobaczyć, jak sobie radzimy w sytuacjach stresowych, a przecież po to ćwiczymy ten crossfit, żeby sobie poradzić z każdym wyzwaniem w każdej sytuacji, więc to jest ekstra opcja, żeby, żeby po prostu sprawdzić się. No i mamy dwudniowe zawody w Warszawie i nie musimy nigdzie jechać, także super okazja, żeby zrobić sobie taką właśnie pierwszą e, zawodniczą przecierkę. No i stąd zawsze mamy około dziesięć osób, znaczy zawsze, drugi raz startujemy, ale myślę, że to się utrzyma, że to będzie taka tradycja dla nas, że będziemy na fajty startować dużą ekipą z Lopami.
Ostatnie powtórzenia! Minuta!
Słuchaj, jest niesamowita adrenalina, właśnie żeśmy rozmawiali, czy jeść grilla teraz, czy startować. Zdecydowanie startować, adrenalina, zmęczenie, później jest taki fan.
Co to dużo mówić, to jest najlepszy trening. Zawody to jest najlepszy trening, zawsze dajemy z siebie sto procent i myślę, że każdy powinien spróbować startować w zawodach.
Przede wszystkim współpraca i to jest to, co ten, czym ten sport się wybija. To są jakieś krzyki twoich znajomych, którzy ci mówią, że możesz wziąć więcej. Ty myślisz, że nie bierzesz, a nagle się okazuje, że bierzesz jeszcze większy ciężar i to tak naprawdę oni do tego się przyczyniają i to, to chyba w tym chodzi. To, to, to jest wyróżniający czynnik.
Wesoła ekipa z CrossFit V I P Ełk.
CrossFit Ełk.
Strzała, trzymajcie się.
Startuję tutaj czwarty raz na fightach i dopiero drugi raz udało mi się dostać do szesnastki. W poprzedniej edycji od razu dwa fighty przegrałem. Tym razem udało się aż trzykrotnie zwyciężyć na dwie porażki, więc jestem bardzo zadowolony.
Nie zapominamy o tym, że to jest też zabawa, że, że to nie jest tylko wynik, tylko że to są jakieś moje um, lepsze wyniki, że ja to robię też dla siebie. No.
Mój błąd, zły jestem na siebie, no bo e, wszystkim moim zawodnikom mówię, czekamy, aż sędzia powie stop, czekamy, sędzia powie stop, a sam tego nie zrobiłem, nie? Puściłem sztangę e, tak samo jak przeciwnik w tym samym czasie, a mogłem zrobić jeszcze jedno, dwa powtórzenia i już bym był do przodu, no ale tak, no mój błąd, no. No i tyle.
No czuję się bardzo dobrze, atmosfera jest mega jak zwykle, są ludzie od nas, jest grupa wsparcia, także zajebiście, nie mogę się doczekać, kiedy wystartujemy.
R składów i dwadzieścia dubli.
Bo jak wiemy, zawody to, to super trening, gdzie przekraczamy swoje możliwości, a, a, a to jest, to jest niezwykle potrzebne w sporcie.
Dobrze, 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 dawaj, dawaj, dawaj!
Jesteś, można powiedzieć, czarnym koniem.
Powiem Ci, że też jestem zdziwiony. Też jestem zaskoczony, że się dostałem. Nie wiem, jak to zrobiłem. No, widocznie podpasowały mi łody i to był mój dzień.
Super, kibice są super, przeciwnicy bardzo wymagający, treningi zróżnicowane, tak więc ba ba bardzo ciekawy event.
Odpuściłem siłownię, odpuściłem piłkę nożną i skupiłem się tylko na crossficie i nie żałuję do tej pory. Także zachęcam wszystkich, trenujcie crossfit.
Tak.